Dzika przyroda na afrykańskim safari jest nie mniej niż spektakularna, ale tworzenie naprawdę niezapomnianych zdjęć może być nie lada wyzwaniem. Zwierzęta nie pojawiają się na zawołanie, a kiedy już się pojawią, to nie możemy być do końca pewni, że od razu uchwycimy świetne zdjęcie. Jeśli zastanawiasz się nad wycieczką safari, to koniecznie zapoznaj się z radami i postępuj zgodnie z naszymi wskazówkami, jak robić piękne zdjęcia, gdy już tam będziesz. Jeśli naprawdę chcesz zrobić fascynujące zdjęcia, weź ze sobą długi obiektyw. Możliwe, że potrafisz robić piękne zdjęcia bez tego, jednak twoje szanse dramatycznie wzrosną, jeśli będziesz wyposażony w dłuższy obiektyw, ponieważ zapewnia on elastyczność w wykonywaniu zdjęć o większej różnorodności. Ja na przykład polecam obiektyw Canon. Jest łatwy w obsłudze i posiada wbudowany konwerter 1.4, który wydłuża ogniskową do 560 mm. Jest ciężki, ale warto go przy sobie mieć na safari. Jeśli jednak nie masz długiego obiektywu, tak jak znaczna większość, polecamy go wypożyczyć. Idealnym rozwiązaniem jest, aby mieć do dyspozycji aż dwa korpusy, jeden wyposażony w długi obiektyw, a drugi o szerszym kącie. Obserwacje dzikiej przyrody mogą się szybko zmieniać. Dwa aparaty nie pozwolą Ci przegapić ujęć, zmieniając obiektywy. Podobnie jest w przypadku długiego obiektywu, dlatego rozważ wypożyczenie drugiego korpusu tylko na sam wyjazd. Większość turystów dzieli samochód z innymi podróżnikami, ponieważ chcą uciąć koszta do najmniejszego minimum. Inni po to, aby poznać nowych ludzi i razem z nimi dzielić się tą niesamowitą przygodą. Jednak jeśli chcesz wytropić lwy, podczas gdy twoi współtowarzysze chcą zobaczyć słonie, musisz być elastyczny. Oznacza to również, że jeśli chcesz zostać i poobserwować tę zapierającą dech w piersiach scenerię, a inni chcą wrócić do hotelu, to może to być niezwykle trudne. Prywatny pojazd pozwala dyktować Ci przebieg gry według Twoich zasad. Nie jest to tania opcja, ale jeśli jesteś zapalonym fotografem i chcesz wynieść z Kenii najlepsze wspomnienia, to gorąco ją polecamy. Wybierz obozy, które mają wodopój. Obóz z wodopojem oznacza, że spragnione zwierzęta przychodzą do Ciebie, co zwiększa Twoje szanse na zrobienie porządnego zdjęcia. Wodopoje znajdują się na tyle daleko od namiotów czy hoteli gości, aby były bezpieczne, ale wystarczająco blisko, aby można było sfotografować przypływy i odpływy dzikich zwierząt przez cały dzień.
Jeśli już znalazłeś obóz z wodopojem, równie dobrze możesz sprawdzić, czy obóz ten też posiada kryjówkę. Saruni Samburu w północnej Kenii mają strategicznie rozmieszczone kryjówki wokół wodopojów, dzięki czemu goście mogą bezpiecznie podejść blisko. Bliskość jest idealna do robienia bardziej spektakularnych zdjęć. Istnieją dwa rodzaje obozów. Te, które mogą zjechać z drogi, aby podążać za zwierzęciem, i te, które nie mogą. Wszystko to zależy od przepisów regionalnych i tego, czy obóz znajduje się na terenie prywatnym czy publicznym. Zaletą zjeżdżania z drogi jest to, że możesz jeszcze bliżej zbliżyć się do zwierząt. Niezależnie od tego, czy używasz iPhone'a czy najwyższej klasy lustrzanki cyfrowej, nie czekaj, aż znajdziesz się w Kenii, zanim zapoznasz się ze swoim sprzętem. Nie ma nic gorszego niż nieumiejętność wykonania zdjęcia swoim nowym aparatem fotograficznym. Większość odwiedzających safari nie kładzie nacisku na fotografowanie, dlatego pamiętaj, aby poinformować swojego przewodnika, zanim tam dotrzesz. Zadaniem przewodnika jest upewnienie się, że zobaczysz jak najwięcej dzikiej przyrody, ale to nie znaczy, że widoki te będą najlepsze do fotografowania. Jeśli twój przewodnik wie, czego chcesz, będzie miał to na uwadze, ustawiając odpowiednio samochód. Rzeczywistość fotografii przyrodniczej polega na tym, że trzeba dużo czekać, ale jeśli poświęcisz ten czas, najprawdopodobniej zostaniesz solicie wynagrodzony. Na przykład kot znajdujący się na drzewie musi kiedyś zejść. Jeśli zbliża się zachód słońca, istnieje duża szansa, że zobaczysz, jak schodzi, aby polować. Przewodnicy safari są ekspertami od zachowania zwierząt. Poproś swojego przewodnika, aby powiedział ci, co według niego zrobią zwierzęta, na które patrzysz, abyś mógł je sfotografować. Oto kilka rzeczy, których zawsze szukam. Lwy wewnątrz stada są bardzo towarzyskimi zwierzętami. Jeśli jedno zbliży się do drugiego, przygotuj się na to, żeby się przytulały lub zaczęły się bawić. Jeśli lew kładzie się i zaczyna wielokrotnie ziewać, prawdopodobnie wstanie. Nie mam pojęcia dlaczego, ale zawsze tak jest. Może przejść tylko kilka stóp i ponownie opaść lub zdecydować się na przeniesienie się w nowe miejsce. Tak czy inaczej porusza się. Mówiąc o ziewaniu, ziewanie lwa to niewątpliwie najciekawsze ujęcie. Może to być ryk albo warczenie. Zdecydowanie radzimy, abyś tego nie przegapił. Jeśli zauważysz słonia kopiącego ziemię, istnieje duża szansa, że użyje jej do odkurzenia się, obrzucając pyłem na jego ciało trąbą. Jeśli jest kopiec termitów lub zwalone drzewo, gepard musi się na nie wspiąć. Zebra, która tarza się po ziemi, zainspiruje stojące za nią zebry do turlania się w tym samym miejscu.
Gnu zbierają się w gigantycznej kępie na brzegu wody, zanim spróbują przekroczyć rzekę podczas migracji, ale gdy jeden gnu będzie na tyle odważny, by zacząć pływać, reszta stada z pewnością podąży za nim. Upewnij się, że jesteś na to przygotowany. Zwierzę może poruszać się chaotycznie, więc utrzymuj ramę szerszą niż w przypadku jakiegokolwiek innego obiektu. Istnieje duża szansa, że odetniesz coś ważnego, jeśli zwierzę zmieni kierunek, zacznie biec lub zrobi wszystko, na co nie jesteś przygotowany. Zrób mieszankę zbliżeń, portretów środowiskowych i innych szczegółów. Dobra kolekcja zdjęć powinna składać się z rozmaitych kombinacji. Rób zbliżenia, portrety środowiskowe, szerokokątne ujęcia zwierzęcia w jego otoczeniu i szczegóły, takie jak tułów czy kły. Świetnym sposobem na przekazanie ruchu na zdjęciu jest ujęcie panoramiczne. To tutaj jest skupiona część obrazu, zwykle głowa, podczas gdy reszta zdjęcia jest rozmyta. To wymaga praktyki, ale kiedy już to opanujesz, to jest to naprawdę świetny efekt. Ustaw aparat w trybie zdjęć seryjnych. Zmniejsz szybkość migawki, najlepiej w zakresie od 1,30 do 1,60. Graj z szybkością, aby uzyskać pożądany efekt. Skoncentruj się na głowie obiektu i przytrzymaj migawkę, gdy zwierzę biegnie przez pole widzenia. Im krótszy czas otwarcia migawki, tym bardziej abstrakcyjne będzie rozmycie. Zajrzyj na naszą stronę na Facebooku, poznaj nasze oferty i zarezerwuj wymarzone safari z nami. Serdecznie zapraszamy do rezerwacji na naszej stronie www.rajskiesafari.com oraz na stronie Rajskie Safari na Facebooku. Na naszej stronie lub grupie znajdziecie także bardzo wiele ciekawych poradników, które mogą się przydać pomocne dla osób, które wybierają się do Kenii po raz pierwszy. Między innymi jak się przygotować na wyjazd do Afryki, jak szukać tanich lotów, jakie wybrać ubezpieczenie oraz czy konieczne są szczepienia. Wiele różnych ciekawych porad znajdziecie także na naszej stronie rajskiesafari.com. Zapraszamy na wycieczki z nami. Rajskie Safari. Safari inne niż wszystkie.